tamtymi galeryjkami. I słyszycie, słyszycie kroki, ale takie ciężkie kroki.
Gdzie?
Gdzie?
Pod sobą, bo tak, galeryjki wiodą dookoła całego tego, tego głównego kompleksu, gdzie były te kotły. Kotły w ogóle wyłączono, tak te mieszalniki, wszystko zastygło, energia przeskoczyła na awaryjną, tak, i e, teraz jesteście, no bo tak, generalnie żeby zejść, to musicie dojść do takich drabin tymi galeryjkami. Powiedzmy, że jesteście w połowie drogi, tak?
Hmm?
Ale w tym głównym pomieszczeniu, między tymi kotłami tak po bokach, są przejścia do innych pomieszczeń, w lewo i w prawo.
Mhm.
No.
W tym po prawo światła zdają się być wyłączone, więc nic tam nie, nie tego. A w tym po lewo, w tym po lewo, to słyszycie bardzo głośne kroki, ale takie ciężkie i metaliczne, takie kurewsko-metaliczne i kurewsko ciężkie.
Mhm. Ja się przy, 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 przyglądam.
Widzisz, patrzysz na dół i widzisz, jak z, z tego wejścia pod wami, wiesz, wypada światło, tak przed wami się układa w taki wachlarz, ten, i cienie dwóch istot ze sobą rozmawiających. Głos ich jest straszliwie chropowaty,
Mhm. Ale słuchamy.
niski, ale widzisz, że one są nadnaturalnie wielkie.
No.
Znaczy, jedna z tych istot to tak, tak zgarbiała trochę, wspiera się na, na kosturze.
Mhm.
E, swoimi, prawda, chuda istota, ale wysoka. A druga postać jest wysoka, bardzo szeroka w barach, a w dodatku zdaje się, że cokolwiek na sobie ma, jakikolwiek to pancerz nie jest, to dużo ma jakichś dziwnych kolców, rogów wystających.
Mhm. Mhm.
Space Marine House'u?
Nie wiem, widzisz tylko taki cień. Wielkie tułowie.
Poczekajcie chwileczkę, poczekajcie chwileczkę.
Wow, shit.
Muszę do toalety pójść.
Wow. <laughs> Kurwa, się zjebał dźwig.
Zjebał.
Coś ci, Yuri, pokażę. Pokażę ci dwa filmiki. Rosyjska myśl taktyczna.
A, o tych... A, to, to, to było w tym, I Love Russia, o tych dźwigach.
Nie, ale jest nowy film o dźwigu.
No.
Tu masz rosyjska myśl taktyczna. Obejrzyj sobie, to jest króciutkie.
Mhm.
Bo tu masz na budowie w Rosji. I to jest nowy dźwig.
Hmm. Czyżby...
Co robi Kim Jong Il? Zapierdala.
Przecież nie jest martwym papieżem.
No ale jest przywódcą socjalistycznego kraju. Czyli zapierdala.
No ale nie jest martwym papieżem, no to to jest jakby, to się wyklucza.
Tu masz dlaczego mówię, że zapierdala.
Przecież teraz leżę na wyże, tak też zanim wstanę.
O.
A mi się nie chce, notabene. <laughs>
Ty, bzitki, ty.
Hmm. No, będę...
Nie mamy żadnych szans ze Space Marinem.
No.
To znaczy szanse mamy, o ile to jest Space Marine, który specjalizuje się w walce na odległość, a nie w walce tego, na bliskim dystansie. Bo jeśli na bliskim dystansie, jeśli się nie specjalizuje na bliskim dystansie, to ja myślę, że byłbym w stanie go porządnie złoić mu dupę. Przy dużym szczęściu.
Mm.
Bo jak on mi, mi by jebnął, ja się stąd wolałbym ewakuować.
On ci jednym, jednym pierdolnięciem zabije cię. Jeżeli to jest to, czym myślisz, to sam bonus siły i toughnessa, to nie wiem, co ty byś musiał wyrzucić, ale jak ty, co, co ty chcesz mu zrobić? Chyba żebyś mu w głowę walił, tak?
No mieczem łańcuchowym.
Po głowie, to może. Pod warunkiem, żeby nie sparował. No, co jest mało prawdopodobne.
Cztery punkty spada na ten, z pancerza. Zostają cztery. Jest pewne prawdopodobieństwo, że on nie nosi hełmu, albo hełm tak się zrósł z, z jego mordą, że praktycznie nie ma już tej ochrony hełmu. Jest to możliwe.
Nawet jeśli to on ma samego toughnessa dziesięć. Tak?
Mhm.
No. <laughs> No widzisz. No widzisz.
Hmm.
Ty wytłumacz mi, jak można trzymać taką masę ludzi pod takim butem niewiedzy, co się dzieje na zewnątrz, jak w Korei Północnej.
Normalnie.
Nie czaję tego.
No widać można. <laughs>
Nie, bo ja oglądałem kilka programów o Korei Północnej, bo tak wiesz, się zainteresowałem klimatem.
No też. Stare, to te miasta, w których nic nie ma.
Tym...
Wielkie molochy, gdzie wiesz, ludzie, kilka osób mieszka.
No.
Ogromne ulice, gdzie nikt nie jeździ, bo nie ma paliwa. I policjantka, która kieruje ruchem, który nie istnieje.
Albo mieszkania, które są specjalnie, które posiada Ministerstwo Spraw Zagranicznych, żeby pokazywać cudzoziemcom.
Mm.
Albo całe wioski w ogóle są takie pobudowane.
No też widziałem to, kurczę. Dalej zabronione wychodzić, bo nie wolno patrzeć, co jest, tak?
To na planetę leciało.
Mhm.
No masakra, nie?
No, trochę. I mają jedną...
A Korei Południowej się nie opłaca ich, w ogóle nie opłaca się tego kraju kapitalizować, bo oni będą tego, bo oni będą by byli za dużym wydatkiem dla Korei Południowej.
Hmm.
Nie opłaca się jednoczyć tych dwóch krajów.
Czy wiesz, to, to jest zbyt śliska sprawa, oni nie pozwolą się temu rozwiązać, a nic z tym nie zrobią, bo to jest taki wygodny argument dla tego, żeby Amerykanie tam siedzieli w, w wiesz, i to w Japonii, i w Korei, że ja pierdolę.
O stary, znasz Full Metal Panic?
No pewnie.
Właśnie jest scena, sposób na mięśniaka, jak on, wiesz, ma się napierdalać z jakimś wielkim mięsistym kolesiem ten, ten, ten chłopak.
Aha.
Wiesz, wyciąga shotguna i napierdala do niego z tych, z pocisków gumowych.
Co?
<laughs> No nie pamiętasz tej sceny?
No tak, ale to... A, myślałem, że wiesz, facet przychodzi z dwoma mieczami, wywija katany i w ogóle, a ktoś przychodzi z shotgunem.
Nie, oni mieli się ręcznie bić.
Panowie, za przerwę.
Mhm.
Już jestem.
To tak, doszli, ja doszedłem do wniosku, jeśli to jest to, o czym ja myślę, to mamy tak przejebane, że lepiej, żeby nas tutaj nie było i żebyśmy znaleźli się najlepiej w potężnym bunkrze, który ma broń tak mocno przeciwpancerną, że już bardziej ona przeciwpancerna być nie może.
No, to znaczy, no...
To znaczy, ja bym chciał działo z Devastatora. Się chyba tak nazywał ten, ten Leman Russ z tym działem specjalnym energetycznym, którego do dzisiaj Adeptus Mechanicus nie mogą skopiować. Bynajmniej to ma chyba z punktów przebicia pancerza ze czterdzieści lekko.
<laughs>
<clears throat> W każdym razie e,
Wtedy moglibyśmy do niego napaść.
W, z, te, te dwie osoby stoją pod wami, tak?
No.
Nieświadomi waszej prezencji. Jedna z tych sylwetek, tych ogromnych, wzięła potężny pistolet. Coś mniej więcej jak to, co ma Lazarus, to co widziałeś, ten, ten pistolet bolterowy, tak? Tylko że dwa razy większe.
No.
A to nadal w jego łapskach jest pistolet tego czegoś, co tam jest na dole.
Mhm.
A.
I jakiegoś z takich szaleńców, tak? Którzy wyglądali na, na, na tych ludków, z którymi żeś, żeście walczyli, tak?
Mhm.
Który chichra się i turla po podłodze i, i, i coś tam bełkocze. On po prostu wyciągnął spokojnie na, na, to, na tego biedaka broń, wymierzył i wypalił. Natomiast kiedy pocisk w niego wpadł i się rozprysnął, no to rozerwał górę jego mościa na strzępy i na gotowaną pulpę, która zabłysnęła.
Ja mam może taki pomysł, że w czasie, kiedy on będzie wystrzelał i ten pocisk będzie wybuchał, to my powinniśmy mieć dość, dość czasu, żeby się oddalić z tego miejsca. Nawet robiąc troszeczkę hałasu, bo ten wybuch i wystrzał będą głośniejsze.
Znaczy, zanim to się wszystko działo, to a, a byliście tam na, na tych, tych, tak, bo przez te dywagacje o punktach pancerza generalnie nie zdążyłem powiedzieć, co ci jegomoście między sobą mówią, tak?
No właśnie.
Ech. Otóż ten zgarbiony chudzielec, on coś tam fanzoli, że o, panie, to jest jakaś nieszczęśliwa pomyłka, ale błagam o wybaczenie, na pewno z powrotem przywrócimy działalność. Pragnę tylko dodać, że już tą sprawę poruszałem. Praca z tak niebezpiecznym gazem no oczywiście może się kończyć tak jak teraz. Ten, ten drugi taki właśnie ochrypłym głosem, widzicie, jak postąpił kilka kroków do przodu, widzicie go dosłownie pod sobą. Ogromna zbroja, wszędzie jakieś kolce, szpikulce i czego tam jeszcze nie ma. Fioletowa, tak, wykończona złotem na krawędziach. Rozgląda się jego łysa łepetyna, tak, z wytatuowaną gwiazdą ośmioramienną, tak totalnie na głowie, na czepie.
No, to, to, to tak jak myślałem.
Yy, oczy lekko pobłyskują mu żółcią i fioletem.
Gdy spogląda to na, na swojego rozmówcę, na ten cały bałagan, który tu, tutaj się powyczyniał i odpowiada takim, wiesz, chrapliwym głosem, ale tak po prostu nieprzyjemnym, jakby ktoś, yy, ktoś w, w, po prostu nawet nie, nie palcami czy pazurami po, po, po tablicy jechał, tylko nie, metalową dupą.
Tylko grabiami. Tylko grabiami.
Wyobraź sobie, że ktoś wyrzeźbił y, pośladki z ołowiu, tak?
Ała.
I ktoś tą dupę tak przycisnął do tablicy i tak bounsuje jak murzynka na dyskotece.
<laughs>
Ty się kurwa nie śmiej, bo jak on nas zauważy, to będziemy mieli bardziej przejebane niż Kieleckiem.
<laughs>
Będziemy mieli, będziemy mieli bardziej przejebane niż Niemcy pod Stalingradem.
Znaczy ja jestem schowany, ciebie co najwyżej zobaczę.
No.
Strzelaj do niego, ja, ja w tym czasie ucieknę, okej?
Nie.
I on tak się odwraca do tego swojego Ziomisława. <clears throat> I tak warczy, że po tym, co się wczoraj stało, psy imperatora są na naszej, na, na waszym tropie.